Ze Zakopanego. Chyba. Budowali jakieś no-name'owe miasta.
I dzionek zaraz się zacznie.
Pierwszy raz słyszałem.
Koleś mnie blokuje.
Która to tam u ciebie jest godzina?
Nie przepuszczacie?
Piąta, szósta?
No koleś mnie blokuje, no.
Którą masz godzinę?
A.
Zaraz zobaczysz, jak, jak mi zajedzie drogę. Mówiłem, że mi zajedzie drogę?
Ojej, weź mu tam hupa tego walnij albo tego światełkami. O.
O, zajeżdża znowu.
Jaki nick? I am
Mm.
To uczy się jeździć.
Turkish bro.
To, to mnie żeś spotkał.
Sefu Alex.
Brzmi jak jakieś arabskie coś.
Ja nie wiem, szukałem sobie jakiegoś oryginalnego link tego nika na y,
Ale nie wiem.
Uwaga, uwaga, teraz go wyprzedzam, patrz.
gildii.
Patrz, co zrobi za chwilę.
Nie widzę.
Zajeżdża mi drogę.
Nie mogłem znaleźć.
Zaraz będę miał wypadek. Mogę się o to założyć.
O kurde.
Mówiłem? Mówiłem? I to jest rekord. W tym, w tym momencie, w tym momencie to jest rekord.
Jaki on był? Jaki on był? osiemnaście czterdzieści siedem.
Ktoś mu mrugnie światłami.
osiemnaście czterdzieści siedem. Za co?
Czemu tam miotki nie wpuszczasz?
Blocking, ramming, coś jeszcze?
A ja se go nagam, ja se go nagam, zaraz go wyślę po prostu.
Gdzie jedziesz?